Jeszcze nie, już.
Jeszcze nie, już, teraz.
Hejka, kochani.
Witamy Was bardzo serdecznie. Jesteśmy na trzydniowych wakacjach w Jemiołowie, w bardzo przyjemnej agroturystyce ze znajomymi. Dzisiaj był bardzo spokojniutki i luźny dzień, ponieważ siedzieliśmy na kocu i gadaliśmy, a dzieciaki biegały. A teraz płyniemy rowerem wodnym. Przed chwilką byliśmy na lodach. Bardzo serdecznie polecam Wam tą agroturystykę. Pogoda nam dopisuje, także jest super. No i wczoraj chodziliśmy troszeczkę po Łagowie i tak sobie po prostu spacerowaliśmy. Także
Kupiłaś sobie okulary z motywem ludowym.
Kupiłam sobie w kiosku okulary ciemne z motywem ludowym, także na pewno Wam się w nich pokażę.
Nie?
A teraz poprosimy Bartka o kilka słów.
Panie Bartku?
Podoba Ci się w Łagowie?
Tak.
A co tu robicie?
No,
Co robimy tutaj?
Zwiedzamy inne smakołyki.
Zwiedzamy smakołyki?
No i spróbujemy, jak one smakują, ale kiedy to są trochę niedobre, a dobre są dla rodziców, to ich nie jem. A jak są takie pyszne dla rodziców, To chyba bardzo pyszne są dla mnie.
Nie wiem, co to za historia. Tu zobaczcie, są... Tam jest jakaś wieża, tam, a tu są te budy kempingowe, ludzie sobie nad jezioro przyjeżdżają. Tam jak się odwróci aparat w tamtą stronę, to jest wieża zamku, takiego chyba XV-wiecznego zamku w Łagowie, też już na nim byliśmy. Bardzo urokliwe miasteczko, prawda, Basiu?
Tak, oczywiście, bardzo nam się podoba.
Teraz dwie mewy się gonią nad jeziorem. Pływają kaczki.
Pływają jeszcze gęsie, tylko nie widać.
No, płyniemy już powoli z powrotem, bo nam się zaraz czas skończy.
A jak się skończy, to co się stanie?
No to co, Baśka? Kończymy filmik.
A co się stanie, jak czas się skończy?
No.
Także jeśli Wam się podobał ten krótki filmik, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się cieplutko i korzystajcie ze słońca. Pozdrawiamy, na razie, pa!
Pa!